Siema! W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pewien artykuł, który pojawił się już dawno na zagranicznej Fragrantice, ale nie tak dawno został przetłumaczony w jej polskiej wersji. Będzie to artykuł o tym, co tygryski lubią najbardziej i współczesna perfumeria skierowana dla kobiet też lubi najbardziej, czyli o indolu. Film o tej cudownie pachnącej substancji zapachowej nagrywałem już wcześniej, jak byłem blondynką, zdrową na umyśle. Możecie go sobie oglądnąć, klikając w link pod filmikiem. Teraz chory na umyśle szatyn opiszę wam, jak naprawdę pachnie indol, no i skoryguję bzdury, które są pisane w tym artykule, które nie mają do końca odnalezienia w naturze. To tylko piekarnik, nie martwcie się. Żaden ząb mi nie wypadł. Skończyło się piec. Będę musiał... No więc zapraszam na czytanie po prostu tych epopei, tych po prostu cudownych informacji, które zostały napisane w tym cudownym artykule. Więc zaczynamy.
Kiedy nuta cytrusowa miesza się z potem, z pomocą przychodzi coś przypominające zjawisko chiralności. Oba te zapachy likwidują się nawzajem, trochę tak jak obraz będący odbiciem w lustrze, które jest z kolei odbiciem w innym lustrze. Daje to w rezultacie zniekształcenie powodujące inne postrzeganie owego zapachu, owego obrazu.
Ciekawe, ciekawe. Pierwszy raz o tym słyszę. Od dziś nie myję pach, tylko nacieram je sobie cytryną. Na pewno zapach będzie cudowny.
Być może zdarzyło się, że kiedyś użyłeś perfum zawierający indol, w naturze występujący głównie w białych kwiatach.
No jasne, że mi się zdarzyło. Pomimo, że jestem mężczyzną, to tak naprawdę w perfumach kierowanych do mężczyzn rzadko można spotkać ten składnik, to z pewnością każda kobieta mogła go mieć okazję poczuć na własnej skórze, używając jakiegoś zapachu, w którym były białe kwiaty. Tu akurat zgoda z tymi białymi kwiatami. Kontynuuję.
W łazience, w której chwilę wcześniej skorzystałeś z toalety, wytworzona w ten sposób synergia zapachu perfum z mieszaniną innych zapachów w twoim otoczeniu staje się jak gdyby nową jakością, zapachem zdecydowanie bardziej kwiatowym niż fekalnym.
Co? Jako blondynka, oczywiście inteligentna blondynka, kilka lat temu w filmiku powiedziałem wam, że indol nie śmierdzi kupą. Po prostu jestem załamany tym, co czytam. W ludzkiej kupie tak naprawdę indolu jest bardzo mało. To jest naprawdę ciekawe, że osoba, która przedtem, że tak powiem, srała, nagle wychodzi z tej toalety i po prostu używa jakiegoś zapachu. No, psika konwaliowym odświeżaczem. Czy zapach stanie się jeszcze bardziej konwaliowym, pomimo że w konwaliowym odświeżaczu jest więcej indolu niż w kupie? Wyczuwalnego, nie mówię o proporcjach oczywiście. No jasne, że nie. Zawiera głównie takie substancje jak substancje siarkowe, takie jak metanotiol, disiarczek dimetylu, trisiarczek dimetylu i czy one? Nie tylko. Są tam też kwasy, takie jak kwas masłowy, czy kwas izowalerianowy, kwas propionowy, kwas octowy. Takie składniki jak skatol, amoniak i wiele innych. Czy te substancje zmieszane razem, oczywiście, że w kupie występuje też parakrezol i troszkę indolu, ale to mało. Głównie jeśli indol dominuje w kupie, to znaczy, że mamy coś nie tak z przemianą materii z jelitami. W sumie z jednej strony zazdroszczę, że komuś kupa pachnie kwiatami, no ale z drugiej strony nie świadczy to zbyt dobrze o zdrowiu jelit. Także nie, na pewno jeśli do konwaliowego odświeżacza, którego używamy w toalecie, dodamy troszkę nawet smrodu kupy, to na pewno nie otrzymamy żadnej synergii, ponieważ związki siarkowe, kwasy i czasami nawet aminy, takie jak trimetyloamina, która występuje w kupie, czy kadaweryna, na pewno nie utworzą zapachu synergistycznego. Jeśli chcielibyście wiedzieć, to zmieszajcie sobie krople walerianowe po prostu z zapachem starej, gnijącej kapusty albo cebuli. Zmieszajcie sobie to razem i oto macie zapach ludzkiej kupy bardziej zbliżony niż po prostu zapach indolu, który w ogóle nie pachnie fekalnie. No to czytamy dalej.
A jednak to kwestia pozostaje intrygująca. Dlaczego ktoś miałby z własnego wyboru używać perfum o zapachu, który bardzo odlegle, ale jednak przywodzi na myśl toaletowy numer 2.
No i dalej skojarzenie indolu z aromatami łazienkowymi. Jeśli chodzi o molekuły, które występują w kwiatach i które najbardziej kojarzą mi się z zapachem łazienki, byłby to bezwzględnie parakrezol i parametylochinolina, która również występuje w kwiatach. Indol no nie bardzo, chyba że Zamiast łazienki mamy warsztat samochodowy, produkcję chińskiego obuwia albo pracownię rzeźby, z której wykonuje się odlewy z żywicy epoksydowej, albo klejarnię butów butaprenem. Wtedy jak najbardziej to pasuje, jeśli w toalecie są takie rzeczy. Ale sranie i sikanie zdecydowanie nie kojarzy mi się z indolem. Zdecydowanie nie. Mówiłem, indol jest zdecydowanie mało istotnym składnikiem ludzkiej kupy. Czytamy dalej.
Odpowiedź jest prosta, bo jednym ze składników niektórych najwspanialszych perfum, jakie kiedykolwiek istniały, jest indol.
No brawo! Tutaj się zdecydowanie zgodzę, bo Lumière d'Epices Thierry de Gunzburg jest bardzo indoliczny i jest zajebistym zapachem. Tu się zgodzę zdecydowanie. Czytamy dalej.
Co to oznacza? Zapach indolu jest dziwny, ale wbrew powszechnej wiedzy szerzonej na wielu forach dyskusyjnych indol wcale nie jest odchodami i po prostu kupą. Zasadniczo chemia organiczna nie wzdraga się przed nazywaniem rzeczy po imieniu, stąd mamy kadawerynę o zapachu zwłok, putrescynę o zapachu śmieci, skatol, dosłownie gówno, ci kwas masłowy o zapachu zjełciałego masła.
No to jak w końcu? Proszę bardzo o to, żeby artykuły były spójne. Na początku pisze, że jednak pachnie toaletą, gównem i tymi sprawami, a potem, że on jednak wcale dosłownie nie pachnie kupą. Oj, chyba się coś poprawiło tutaj w percepcji osoby, która opisuje zapach indolu. O, coś się pojawiło. Jeszcze wspomnę też o kadawerynie, że ona, owszem, śmierdzi trochę padliną, jeśli się ją zmiesza z innymi składnikami, ale ona po prostu pachnie mężczyzną. Domyślcie się, o jaki zapach mi chodzi. Czytamy dalej.
Nie, nie, nazewnictwo chemii organicznej jest dość rzeczowe, a jednak indol pozostał wyjątkiem. Stało się tak, bo nazwa ta pochodzi z historii, z obróbki barwników indygoidowych.
No i teraz najciekawszy element.
Indol w czystej postaci, ten, który rzeczywiście znajduje się w odchodach, a także w niewielkiej ilości w białych kwiatach, zwłaszcza w jasminie, gardenii, tuberozie, kwiecie pomarańczy, a w mniejszym stopniu w kapryfolium i bzie, które technicznie rzecz biorąc nie należą do białych kwiatów, sam w sobie nie śmierdzi fekaliami. Brawo!
O, komuś, jak widać, zmienił się kompletnie punkt patrzenia na ten składnik. Bardzo mnie to cieszy. Tak, racja, indol nie pachnie fekaliami, on nie pachnie w ogóle brudno, on pachnie po prostu taką chemiczną czystością, zgoda. Narkotyczną bardziej.
Wręcz przeciwnie. Jego zapach mogłabym porównać do stęchłego, ale jednak w jakiś dziwny sposób świeżego, w sensie ostrego, przenikliwego, energetyzującego, nie zaś spokojnego zapachu kulek naftalinowych.
Brawo, oczywiście! Te zapachy są mega, mega podobne. Styren, naftalen i indol są po prostu bliźniakami zapachowymi.
Wspólną cechą jest to, jeśli ktoś z Was używał kulek naftalinowych i czuł ich charakterystyczny plastikowy, przypominający chińskie buty zapach, powinien sobie wyobrazić, jak pachnie indol i z łatwością wyłapać tę nutę w białych kwiatach. Ten artykuł nieco wygląda mi tak, jakby autorka na początku pisała o indolu, nie wiedząc, jak on pachnie, porównując go do kuby i innych spraw, a potem go powąchała i po prostu tu jest ząg mały. To nie kupa, tylko naftalina, no jasne, bo jakżeby inaczej. Czytamy dalej.
To prawda, że naturalna esencja jasminu, taka jakiej używa się w przemyśle perfumiarskich, ma mroczny, narkotyczny zapach. Zawiera około 2,5 czystego indolu.
No, oczywiście, tu jest akurat prawda. Tyle zawiera przeciętny, no bo oczywiście różni się trochę proporcjami to wszystko, absolut jaśminu. Tu jest mowa o jaśminie hiszpańskim, czy tam wielkokwiatowym, grandiflorum, ale jaśmin sambac ma jeszcze więcej indolu, jest po prostu najpiękniejszym kwiatem na świecie.
Często wypełnia on kompozycję, dodaje jej zmysłowości, jak niektórzy twierdzą, intymności. Wielbicielom jasminu kojarzy się też z intymnymi częściami ciała kobiety. Dzięki temu ich zdaniem jest bardziej seksowny lub zwierzęcy.
O Boże, znowu głupoty! Intymne części ciała kobiety z pewnością nie pachną indolem, nie wyczuwam tam żadnego podobieństwa pomiędzy tymi dwoma rzeczami, chyba że istnieje jakiś bardzo specyficzny gatunek człowieka, których pewne części ciała wydzielają zapach chińskiego obuwia albo naftaliny. Taka osoba z pewnością nie musiałaby się myć, żeby roztaczać po prostu ten cudowny aromat. No owszem, indol może znajdować się w niektórych ludzkich wydzielinach, mowa tu o oddechu, bo na przykład jeśli ktoś ma zainfekowane zatoki, czy ten tak zwany zielony katar, to w nim zdecydowanie można wyczuć ten składnik, ale raczej ten zapach nie pochodzi z dołu. Czytamy dalej.
Ich zdaniem jest bardziej seksowny lub zwierzęcy, chociaż technicznie rzecz biorąc, efekt niegrzecznego, nieco końskiego zapachu jaśmin zawdzięcza bardziej parakrezolowi.
Brawo, znowu się autorka poprawiła, tylko że nie każdemu jaśminowi, na przykład jaśmin sambac jest taki piękny i czysty, bo nie ma tego składnika. Natomiast inne jaśminy owszem będą go zawierały i trącą trochę toaletą, ale to nie przez indol koniecznie, tylko przez to, że w kompozycji jaśminu jednym ze składnikiem jest parakrezol, który nadaje mu właśnie faktycznie urynalno-fekalnej zwierzęcej nuty przypominającej twój nieświeży oddech o poranku.
Czujcie à la noix, Serge Lutensa, a także jego Saracen. Zupełnie inne zobrazowanie intymności. Albo Montale Jasmine Full. A zrozumiecie, o czym mówię?
Testowałem pierwszy zapach.
À la Noix Serge Lutensa. Ten jaśmin nie jest za bardzo indoliczny. Dla mnie po prostu one pachną dość topornie. Zdecydowanie, jeśli miałbym polecić Wam jaśminowe perfumy, to nie wybrałbym koniecznie tego zapachu, bo kojarzy mi się on za bardzo z takimi topornymi kompozycjami typu Last Lush na przykład, które kojarzą mi się z konwaliowym odświeżaczem do toalety pomieszany z zapachem, jakby to powiedzieć, kupy po antybiotykach. Nie wiem skąd to skojarzenie, albo jakieś uryny po prostu, toalety zapsikanej tym odświeżaczem. W tym jaśminie jest bardzo dużo octanu benzylu, jest tak dość tradycyjnie budowany, jest tam ten parakrezol, no indolu też trochę jest, bo inaczej to by w ogóle kwiatowo nie pachniało. No, ale kompozycja dość toporna moim zdaniem.
Innymi perfumami o dyskusyjnym, intymnym zapachu ktoś opisał je jako zapach babskich spraw. Podobną cechę ma ekstrakt Joy Jean Patou, nieco ugrzeczniona nutami różanymi i piżmowymi, a także serce Bawer Sali w parze z cywetą. Przetestujcie Indek Bruno Acampora Jasmin.
Jeśli chodzi o Joy Jean Paton, zawiera on głównie bazę różaną, bazę jaśminową, trochę absolutu jaśminowego i trochę absolutu różanego, piżmo ketonowe i aldehydy w nucie głowy. Czy jest to zapach ugrzeczniowy? No nie za bardzo, bo retro bazy kwiatowe są bardzo zwierzęce, bardzo brudne, bardzo ciężkie, zawiesiste i bardzo bogate jednocześnie. Trochę jak indyjskie kadzidełka. W Joy Jean Paton oprócz absolutu jaśminu została użyta baza Jasmine, niech sobie przypomnę, 231, chyba od Firmenich. Tak. Ta baza zawiera naprawdę dużo parakrezolu i ona ma też taką tylko skatolowo-indolową nutę, te taką trochę jak podkłady kolejowe w bazie, tak jakby trochę cywetą trąciła i ona właśnie nadaje temu Joyu, oprócz oczywiście absolutu jaśminowego z tych kwiatów Jasmine Grandiflorum, właśnie troszeczkę takiej brudnej nuty, bo skatol już, prawda, zalatuje krowimi fekaliami, jest bardziej nieprzyjemny, na przykład dla mnie jest obrzydliwy, jeszcze bardziej niż parakrezol. Tak więc stąd głównie pochodzi brudna nuta, ale czy nazwałbym ją intymną i nawiązującą do jakiejś tam wiadomo czego? Niezbyt. A jeśli już ktoś wyczuwa aspekty, które mu się z tym kojarzą, to na pewno pochodzą nie tylko od parakrezolu, ale również od tej słodyczy, fenylooctanów, na przykład aldehydu fenylooctowego, czy kwasu fenylooctowego, który podchodzi bardziej od strony różanej niż jaśminowej. Właśnie, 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 właśnie. Niekoniecznie jaśmin zawsze tak musi pachnieć. Czytamy dalej. Nie musicie jednak wąchać.
Się więcej. Jeśli chcecie poczuć indol w dużej dawce, sprawdźcie zapach goździków kwiatów, na przykład w perfumach Carthusia Flori di Capri. Dzięki nim spacer po parku, który często odwiedzają ludzie ze swoimi psami, może się zdawać zupełnie nowym doznaniem olfaktorycznym.
Akurat jeśli chodzi o kwiat goździka, to indolu nie ma w nim za bardzo wyczuwalnego. To kiepski przykład, naprawdę.
Chyba że to jakaś odmiana goździka, której nie znam. To jakby co? I ktoś zna goździk, który faktycznie ma jakąś jaśminową nutę chińskich butów, bądź winogron, bądź innego butaprenu, proszę mi napisać pod komentarzem.
Jeszcze parę słów na koniec. Twórcy wielu współczesnych perfum o zapachu białych kwiatów świadomie tłumią kontrowersyjny zapach indolu. Bez wątpienia dzieje się tak z powodu współczesnych wymagań klientów, którzy używają wydezodorowane, ociążone sztucznym aromatem ciało za obowiązkową cechę cywilizowanego człowieka.
Kompletnie się z tym nie zgodzę. Właśnie w wielu starych retro perfumach brakuje mi tego fajnego, świeżego, zaokrąglającego efektu indolu. Gdyby było go tam więcej, zapach na pewno byłby ciekawszy i bardziej kwiatowy, mniej syntetyczno-perfumeryjny. Także tu kompletnie na odwrót i postrzeganie indolu jako coś przestarzałego, brudnego, co jest nieprawdą. Przecież nie walimy tego składnika bardzo dużo. Indol jest tak silny, jest tak śmierdzący w stężeniu, że trzeba go użyć po prostu w bardzo niskim stężeniu, chyba że ktoś lubi po prostu zastępnik kulek naftalinowych w perfumach albo całej fabryki chińskiego obuwia. To wtedy jak najbardziej. Ale ja kojarzę indol jednak z czymś nowoczesnym. Czasami w nowoczesnym budownictwie czuć taki zapach nowości, czy w nowym samochodzie. Zdecydowanie, jeśli bym miał robić plastikowy zapach nowego auta, to indolu bym nawalił ile wlezie. Tak więc w nowoczesnych perfumach indolu jest właśnie bardzo dużo. Powąchajcie nowsze Gucci Bloom, powąchajcie Michael Kors, Glam Jasmine, powąchajcie nowe odsłony J'adora, J'adore Absolu, czy powąchajcie czystą truciznę od Diora, to już nieco starszy zapach, czy powąchajcie wszystkie, no praktycznie wszystkie białokwiatowe nowe premiery i zobaczycie, że nuta indolu w każdym będzie wyczuwalna dość wyraźnie. Ta taka świeżość białych kwiatów nie może obyć się bez tego składnika. Niestety, białe kwiaty bez indolu będą po prostu płaskie i ciężkie. Podobne dotyczy jasmonoidów. Jasmonoidy, czyli na przykład hediony, indol są zdecydowanie obowiązkowe, jeśli chcecie zrobić naprawdę świeżość białych kwiatów, a nie jakieś zwiędnięte, sztuczne, zestarzałe i stęchłe coś.
Czytamy dalej. Wiele osób obawia się, że ich zapach ich perfum będzie przeszkadzał sąsiadom, znajomym, współpracownikom, ludziom w sklepie czy w kinie. Powinno się więc unikać perfum kontrowersyjnych, chociaż były ledwo wyczuwalne. Im mniejsza wiedza na temat perfum, tym mniejsza tolerancja dla niecodziennych zapachów. Być może upodobanie do kontrowersyjnych zapachów ma jakiś związek uznanie Nieprzyjemnych woni albo z adaptacją własnej śmiertelności, podobnie jak do cyśności gnicia roślin.
No tu już wchodzimy w jakieś takie egzystencjalno-filozoficzne tematy, o których bardzo uwielbiamy myśleć my chorzy psychicznie, także tego akurat może nie będę komentował i zostawię to dla siebie, czym jest dla mnie kwestia śmiertelności, ale jeśli chodzi o to, czy indol jest kontrowersyjny, to myślę, że nie bardzo, chyba że ktoś naprawdę przedawkuje ten składnik w perfumach. Kwitnące kwiaty, perfumy z indolem wyczuwalne od kobiet są czymś tak pospolitym, że praktycznie nikt już nie zwraca na to uwagi, a na pewno wielu osobom kojarzą się one przyjemnie, no bo przecież kwiaty wielu kojarzą się z przyjemnymi zapachami. Inaczej komercyjne perfumy w ogóle nie nawiązywałyby do ich zapachu, no nie? Czytam dalej. Ostatecznie.
Perfumy te w pewnym sensie umierają. Tak czy inaczej, perfumy zawierające indol to dla miłośnika perfum fascynująca podróż i prawdziwy rytuał przejścia. Tutaj dalej jakieś
Że indol kojarzy się trochę z zapachem śmierci. No prawda, jest bardzo nostalgiczny, bardzo romantyczne są białe kwiaty i są po prostu cudowne i naprawdę mogą kojarzyć się z takim przemijaniem, nostalgią i po prostu wprowadzać nas w taki bardzo emocjonalny, magiczny nastrój. To zdecydowanie jest prawdą. Będę teraz kończył ten filmik. Napiszcie o komentarzach, co sądzicie wy o tym artykule i ogólnie o zapachu indolu. Może któraś z was chce się naprawdę dowiedzieć i może niejasno jej wytłumaczyłem jemu, tej osobie, nie? Jak pachnie indol. Także piszcie o komentarzach. Chętnie nagram dla was kiedyś jakiś drugi filmik o indolicznych kwiatach, albo po prostu odpiszę wam pod komentarzem, jak zrobię tak, jak uznam za stosowne. Także nie zapomnijcie o subskrypcjach, o łapkach w górę. Teraz się z wami żegnam. Cium.
Nic tak nie chodzi jak wódka, wódka pod.